Witajcie. Teraz chciałbym Wam pokazać Mercedesa A-klasy. Samochód nasz pochodzi z 2008 roku. Jak dobrze pamiętam, to pierwsza rejestracja była chyba w 2009. Ale na co warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj do czynienia z wersją już poliftingową. Mamy troszeczkę większą, tą szerszą lampę. Jest też troszeczkę zmienione wnętrze, inny wyświetlacz radia. Parę takich właśnie detali się tutaj zmieniło. Jest troszkę inny kształt zderzaka. Prędzej była ta lampa taka wąziutka tutaj idąca do boku. W naszej wersji warto zwrócić uwagę, że ta lampa naprawdę ładnie zachodzi tutaj na błotnik, jest bardzo taka duża, ogromna, cała jest w środku jasna, chromowana, która z tym ciemnym, takim niebieskim kolorem ładnie się tutaj prezentuje. Z przodu, jak to przystało na Mercedesa, mamy chromowaną listwę ozdobną przy grillu i duży, naprawdę duży znaczek Mercedesa na środku. Tak jakby ktoś nie wiedział, jakim samochodem jedziemy, to właśnie ten grill, ten znaczek tu jest dosłownie ogromny. Tutaj też w niektórych wersjach były chromowane listwy na tym grillu. U nas jest to akurat w kolorze czarnym. Na dole znajdziemy przednie światła przeciwmgielne. Też tutaj są liczne przetłoczenia, takie warto zwrócić uwagę poszerzenia na dole z tym zderzaku, troszkę dodając jakby dynamiki w tym samochodzie. Warto zwrócić uwagę na to przetłoczenie, które tutaj idzie z jednej, jak i z drugiej strony. W Mercedesie, jak to w starych 190, zawsze przy grillu też było takie poszerzenie. No i tutaj w A-klasie, mimo że ten przód jest króciutki, taki mocno pionowy, to też to przetłoczenie tutaj zostało zachowane. U góry ładny czarny taki panel, też uzupełniający całości, w którym znajdują się m.in. wloty powietrza, znajdują się tutaj też spryskiwacze i dwie wycieraczki idące ze środka samochodu. Kiedyś, znowu wracając do starej 190, Mercedes miał jedną wycieraczkę na środku, która zbierała 90% szyby. Tutaj w A-klasie zrobili dwie wycieraczki, ale one też zbierają prawie całą szybę. Warto zwrócić uwagę, że przednia jedna wycieraczka zachodzi tutaj aż do samego rogu i druga robi to samo. Więc jedyne miejsce, które nie jest zebrane, to jest ten trójkącik tutaj u góry, gdzie mamy lusterko, gdzie nikt tego nie widzi, a cała szyba poza tym jest ładnie, ładnie od deszczu zebrana. Z boku też są, tak jak w starych Mercedesach, tak znowu wracając do 80, też to było, te tak zwane rynienki. Tutaj mamy tą rynienkę dosłownie ogromną, taką wysoką, że jeżeli pryskamy spryskiwaczami, czy pada deszcz, to nam ta szyba nie, ten deszcz nie leci na bok, na boczne szyby, tylko właśnie w tych rynienkach jest wprowadzana do góry samochodu. Samochód nasz też wyposażony jest w czujnik deszczu. Jak dobrze pamiętam, chyba czujnik zmierzchu też był. To za chwilkę też sprawdzimy we wnętrzu samochodu. Warto też tutaj zaznaczyć, że jest to samochód z 2008 roku. Jest to samochód kompaktowy, mały, miejski, a mamy wyposażenie, którego nie powstydzą się wielkie limuzyny. Jest to właśnie ten czujnik deszczu, są tu światła przeciwmgielne, mamy tu ładne felgi aluminiowe, są kierunkowskazy w lusterkach, oczywiście klimatyzacja, podgrzewane fotele, wielofunkcyjna kierownica, co za chwilę we wnętrzu będę pokazywał, więc jeżeli ktoś szuka troszeczkę luksusu w małym miejskim aucie, to Mercedes A-klasy z tych roczników go na pewno zapewnia.
Ponadto A-klasa jest dostępna naprawdę w przyzwoitych cenach. Już za 15-20 tysięcy jesteśmy w stanie kupić naprawdę ładny, zadbany egzemplarz A-klasy z tych modeli. One produkowane były też dosyć długo, była wersja przedliftingowa, później ta poliftingowa. I naprawdę za rozsądne pieniądze kupujemy auto wygodne, komfortowe, dobrze wyposażone i naprawdę ładnie się prezentujące. Idąc dalej do boku samochodu, warto też zwrócić uwagę, że tutaj dynamiki dodają liczne przetłoczenia. Mamy tutaj przetłoczenie idące przy przednim błotniku. Ono idzie do linii drzwi, żeby ładnie się to wszystko komponowało. Kolejne przetłoczenie tutaj mamy w połowie drzwi idące, kolejne jest u dołu. No i tu na dole jeszcze jest taka czarna listwa. Lusterka zewnętrzne i klamki są w kolorze nadwozia. W lusterkach też znajdują się kierunkowskazy. Lusterka są duże, przejrzyste, więc parkowanie na nie nie sprawi problemu. Nasz egzemplarz jest akurat w wersji trzydrzwiowej. Mamy tutaj tylną szybę, która tak ładnie zachodzi do góry, dodając troszkę dynamiki. W pięciodrzwiowych wersjach wyglądało to troszeczkę inaczej. Czarna listwa na środku szyby i naprawdę wielkie, ogromne drzwi od kierowcy, więc osoby siadające do tyłu też tam dosyć wygodnie mogą usiąść. Nasz egzemplarz akurat stoi na felgach aluminiowych. Z tego co widzę, są to chyba oryginalne felgi mercedesowskie, oczywiście 16-calowe. Znowu w Mercedesach najczęściej występowały 15-calowe felgi. Tutaj mamy małe autko miejskie w tych starszych Mercedesach, a tutaj mamy 16-calową felgę. Wlew paliwa, który ma też fajne takie zamontowanie. Tu jest miejsce na korek. Odkręcamy koreczek, tu go możemy sobie włożyć. Taka jak to miało w starych Mercedesach miejsce właśnie, półeczka na ten korek się znajduje. Korek też się, ta klapka się zamyka, jak zamkniemy samochód. Od tyłu warto zwrócić uwagę na tylną szybę. Mamy tutaj czarną szybę, czyli fajną, fajną, wielką szybę, która zachodzi tutaj mocno do boku. To już nie jest szyba, to jest taka listwa, która jakby jest ciągłością, żeby to ładnie, płynnie wyglądało, żeby tu nie było takiego niebieskiego elementu lakierowanego. To właśnie jest dołożony taki element, który robi jedną całość z lusterkami, znaczy lusterkami, z światłami tylnymi i z szybą. Same lampy tylne też ciekawie wyglądają, bo warto zwrócić uwagę, że mocno też idą tutaj na błotnik samochodu. Są naprawdę duże i bardzo przejrzyste, zapewniając też rzeczywiście bezpieczeństwo, bo im większa lampa, tym lepiej widać. Z tyłu znowu na wycieraczce znaczek Mercedesa. Kolejny znaczek jest na środku klapy. Jakby ktoś nie wiedział, jakim autem jeździ, nawet na wycieraczce tylnej szyby ten znaczek musiał się tutaj znaleźć. Sam bagażnik otwieramy tutaj na zasadzie przycisku, co za chwilę pokażę. Mamy tutaj czarną listwę przy tablicy rejestracyjnej. No i cały zderzak, wszystko jest oczywiście w kolorze nadwozia. Jeżeli chodzi o tylną klapę, tu znajduje się trzecie światło stop, ukryte właśnie na środku klapy. U góry standardowo antena. Tutaj za dużo może nie będę pokazywał, od razu przejdę do bagażnika.
Otwierając bagażnik, mamy tutaj oczywiście roletkę zasłaniającą przestrzeń. Sam bagażnik jest dosyć duży i pojemny, biorąc pod uwagę samochód i klasę samochodu, bo to jest jednak samochód miejski. Mamy też tutaj taki fajny gadżet, popatrzcie, możemy tutaj, jak to w tych latach już zostało, koła zapasowego oczywiście nie ma, jest system naprawczy, ale jest miejsce, gdzie koło możemy włożyć i jest tak wykrojone, że koło nam tutaj wejdzie. Nawet sprawdzałem, pełnowymiarówka wejdzie. Jeżeli nie chcemy koła wrzucać, to mamy drugą przestrzeń, naprawdę dużą przestrzeń, gdzie możemy wrzucić drobne przedmioty, jakieś nasze, nawet torby jakąś tam wrzucić sportową spokojnie wejdzie. Ale popatrzcie, mamy prostą przestrzeń ładunkową bez progu, ale jeżeli chcemy bagażnik powiększyć, to możemy tą klapkę obniżyć, bo bagażnik mamy troszeczkę głębszy, jest oczywiście ta przestrzeń od dołu troszeczkę mniejsza, ale znowu bagażnik nasz jest większy i głębszy. Jak złożymy fotele, to mając tą klapę w tej płaszczyźnie, robi nam się prosta powierzchnia ładunkowa. Tutaj z boku mamy jeden schoweczek, gdzie można wrzucić jakąś apteczkę, jakieś drobne przedmioty nasze podręczne, które potrzebujemy. Oczywiście jest źródło światła w bagażniku. Tu są takie zaczepy, gdzie możemy zakotwiczyć ładunek z jednej i z drugiej strony. Tu też jest taki fajny, schowany, wysuwany haczyk. Jak wyłożymy torbę z zakupami, zawsze nam się zakupy po bagażniku turlają. Tu możemy wysunąć i zawiesić haczyk naszej właśnie torby, żeby się nam nie przewracała właśnie w tym miejscu. No i tutaj znajduje się, tak jak Państwu wspomniałem, ten system naprawczy, ten kompresorek, trójkąt, gaśnica, wszystko co w samochodzie powinno być, jest ładnie umiejscowione w boku, że nie turla nam się po bagażniku. No i tu oczywiście jeszcze ja dołożyłem apteczkę do samochodu. Sam bagażnik, tak jak mówię, jest kubaturalny, jest kwadratowy, bardzo, jak go to obniżymy, wysoki, więc naprawdę jak na auto klasy miejskiej nic tutaj nie brakuje, jest wystarczający. Jeżeli ktoś by chciał coś większego przewieźć, to tylna kanapa jest zielona, składana, więc tą przestrzeń ładunkową też dodatkowo można, tak jak widać, sobie powiększyć i przewieźć coś większego. Tak wygląda, jeżeli chodzi o bagażnik, a teraz zapraszam Was do środka samochodu, pokażę Wam, jak jest we wnętrzu Mercedesa A-klasy. Siedzę teraz z tyłu Mercedesa A-klasy w wersji trzydrzwiowej, dźwignę sobie zagłówek, żeby wygodniej mi się siedziało. Zwróćcie uwagę, że mam 1,85 m wzrostu nad głową, z tyłu mam dużo miejsca, nie brakuje mi tutaj przestrzeni. Na nogi tutaj też są takie wżłobienia w fotelach, w jednym jak i w drugim fotelu, że kolana naprawdę fajnie się mieszczą i miejsca mam dużo. Powiem, zaznaczę, że fotel przedni kierowcy jest ustawiony dla mnie naprawdę komfortowo, więc z przodu siedzę wygodnie, a z tyłu jeszcze jestem w stanie wygodnie usiąść. Cały boczek jest obłożony miękkim materiałem, wszystko jest miękkie, przyjemne. Znajduje się też tu głośniczek. Z boku znajdziemy z jednej i z drugiej strony schowek, gdzie możemy jakieś drobne przedmioty sobie wrzucić, jadąc, żeby nas podczas jazdy nie uwierały. Oczywiście znajdują się też zaczepy ISOFIX, jakbyśmy chcieli podłączyć fotelik dziecięcy, to taka możliwość tutaj jest. Tu jest kolejny schoweczek w W tunelu właśnie środkowym. Tutaj mamy taki półeczkę, gdzie na przykład jakiś drobny telefon albo coś możemy wrzucić. Znajduje się oczywiście popielniczka i w niej znajduje się gniazdo 12V, gdzie możemy podłączyć na przykład ładowarkę do telefonu. Tak to tutaj jest wszystko umiejscowione. Tył foteli też jest obłożony plastikiem. To jest fajne, jeżeli przewozimy dzieci, bo często nam skopią ten tył fotela. Tutaj jest właśnie proste do wyczyszczenia, bo jest to takim właśnie plastikiem obłożone. Pod fotelami też są oczywiście wyprowadzone nadmuchy, że to ciepło do tyłu samochodu się dostaje. Warto też pokazać, że z tyłu mamy swoje źródło światła tutaj w tym miejscu, że chcemy jakąś książkę poczytać, to jest taka możliwość. Są też haczyki, żeby powiesić jakąś koszulę. No i oczywiście łapki, które też bardzo elegancko powolutku wracają, nie czaskając nam o sufit. Taką elegancją, elegancją, powoli, powolutku sobie wracają do swojej płaszczyzny. A co do przestrzeni, tak jak mówię, ja jako osoba o wzroście 1,85 m jestem w stanie tutaj wygodnie na dłuższą trasę pojechać. Zapraszam Was teraz do przodu samochodu. Jestem teraz na miejscu pasażera z przodu, tutaj jak z tyłu, tak samo z przodu mam dużo miejsca nad głową jeszcze, na kolana tej przestrzeni też mi nie brakuje, za mną spokojnie, tak mówię, osoba o moim wzroście jest w stanie usiąść. Fotele są wygodne, dobrze trzymają na boki. Tutaj też są takie łapacze, jak ja to zawsze mówię, śmieci, które wylatują z kieszeni, czy jak jakieś drobne coś wylecą, to wpadają takie tutaj schoweczki. Tu oczywiście też podczas jazdy możemy sobie telefon czy portfel też wsunąć, aby nie wylatywał. Fajna, fajna sprawa, bo często z tej kieszeni te rzeczy tak wylatują, bo gdzieś tam między fotelami trzeba ich szukać. Kokpit jest miękki, jest przyjemny w dotyku. Wszystko tu jest naprawdę fajnej jakości wykonane. Tu jest chromowana taka listewka ozdobna. Sam schowek jest klimatyzowany, chłodzony. Tu jest właśnie pokrętło do włączenia tego klimatyzowanego schowka. Jak włożymy tutaj zimny napój, to w lato włącząc klimatyzację, to ten napój tu będzie zimny. Nasz samochód jeszcze mimo swoich lat ma komplet książek serwisowych. Jest tu też pełna historia serwisowa samochodu. Dlatego też ten stan auta jest jaki jest. Tu też jest miejsce na drobne, miejsce na karty kredytowe, jakieś drobne do koszyka można sobie tutaj wrzucić, czy karty paliwowe powkładać w schowku, więc schowek bardzo, bardzo funkcjonalny. W boczku drzwi też jest miejsce na napój, tu możemy kawkę sobie na trasę wrzucić. Jest też taki duży, głęboki schowek z jednej i z drugiej strony. No i na dole w drzwiach jest odblask, dzięki czemu jak drzwi otworzymy, to w nocy widać, że te drzwi są otwarte. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zasłonkę przeciwsłoneczną, to też tu jest lusterko, jest tutaj lampka u góry, źródło światła i też miejsce na jakieś właśnie karty kredytowe, czy tam paliwowe. U góry też jest łapka, która powolutku sobie wraca i u kierowcy, i u pasażera.
Tutaj pod względem tej przestrzeni, no to jej nie brakuje, jest naprawdę wygodnie. Też warto zwrócić uwagę, że tutaj właśnie przy tym schowku, o którym mówiłem, mamy ładne nakładki progowe z napisem Mercedes-Benz, one są aluminiowe, zimne, przyjemne. Na boczkach drzwi też mamy chromowane klamki, mamy miękkie drzwi, no i oczywiście szyby są z przodu elektrycznie sterowane. To wszystko, jeżeli chodzi o miejsce pasażera. Siadam za kierownicę i tłumaczę dalej. Dobra, włączę tylko zapłon samochodu. Tutaj jeżeli chodzi o funkcję, mamy oczywiście fotel kierowcy regulowany na wysokość. Ja mówię oczywiście, w Mercedesie to występowało, ale w niektórych autach klasy miejskiej regulacji wysokości fotela nie ma. Tutaj ten fotel możemy sobie wregulować. Kierownica jest regulowana góra-dół, więc też ją możemy sobie do siebie dopasować. Też jest ten łapacz na drobne, też tu mamy tą listwę ładną, chromowaną. Tak jak prędzej powiedziałem, jest czujnik zmierzchu, jest czujnik deszczu, jest czujnik zmierzchu, że światła nam się same włączą, kiedy wjedziemy do tunelu, kiedy będzie ciemno. Jak jedziemy w dzień, no to w tym momencie nam się wyłączą. Postój prawy, lewy też możemy tutaj sobie włączyć, jak to miało w starych samochodach miejsce. Tu też jest taki głęboki schowek, na przykład na portfel. Tutaj go możemy sobie wsunąć, zwrócić uwagę, że prawie cała dłoń mi tam wchodzi, więc portfel, telefon, takie rzeczy podręczne możemy zawsze mieć przy sobie, nie na środku. Na środku znajdziemy kolejny schoweczek taki otwierany. Tu jest duży schowek, też jakieś tam drobne rzeczy można sobie wrzucić, taki zamykany. Tu jest gniazdo 12 V na ładowarkę do nawigacji czy do telefonu. Na środku znajduje się miejsce na kubeczek, tu możemy kawkę sobie postawić. Kolejny schowek, który nam się wysuwa, taki wąziutki, gdzie jakieś drobne do koszyka, jakieś, nie wiem, kobiety, może szminki, <laughs> tak, możemy tutaj sobie powrzucać. Na środku też znajduje się podłokietnik, znowu zaznacza auto klasy miejskiej, to jest samochód malutki, a mamy taki luksus jak właśnie podłokietnik, który jest jeszcze dodatkowo regulowany. Przód, tył możemy go regulować, a jak go damy do przodu, to pojawia nam się kolejny schowek z tyłu. Więc pod względem funkcjonalności tych schoweczków tu jest dużo. Tu przesuwamy i tu jest schoweczek. Ręczny jest klasyczny, skrzynia jest pięciobiegowa. Nie wspomniałem o silniku, bo nasz egzemplarz wyposażony jest w silnik dwulitrowy diesel o oznaczeniu CDI i mocy plus minus około 80 koni mechanicznych. Przy tych gabarytach auto spokojnie wystarcza, a średnie spalanie mieści się na poziomie 6-7 litrów, 6,5. Oczywiście wszystko zależy od nogi kierowcy, jadąc ekonomicznie nawet jesteśmy w stanie zejść do 5 litrów. No ja osobiście tak się mieszczę w granicach 6-6,5 litra akurat jeżeli chodzi o tą A-klasę, ten konkretny egzemplarz, którym tutaj jeździłem.
Idąc dalej, jeżeli chodzi o komfort, no to mamy kierownicę wielofunkcyjną. Jest tutaj sterowanie właśnie głośnością, sterowanie jakimiś tam połączeniami. Całe funkcje komputera pokładowego przełączamy też tutaj z konsoli środkowej. Mamy średnie spalanie, średnie prędkości, zasięgi, wszystkie błędy komputera. Wszystko nam pokazuje na konsoli środkowej. Wszystko właśnie na tych wyświetlaczach zegarów możemy oglądać. Zegary też są proste, czytelne i bardzo eleganckie. Warto zwrócić uwagę, że na środku mamy te wyświetlacze, które teraz mam zapłon wyłączony, więc ich nie widać. Tak, o, teraz widać te wyświetlacze, jest temperatura zewnętrzna, jest godzina. Tu też jest chromowane obwódki naokoło każdych tych zegarów. Nasz egzemplarz ma zrobione 205 tysięcy kilometrów. Teraz na środku, może przejmę kamerę. Na środku mamy oczywiście na górze nadmuchy, jest włącznik świateł awaryjnych, poniżej znajduje się radio. Radio z takim fajnym, kolorowym wyświetlaczem, to już w wersji poliftingowej ten wyświetlacz jest troszeczkę większy niż w poprzednich egzemplarzach. Tu przełączając właśnie stację, wszystko jest tak naprawdę ładnie pokazane. Tu jest właśnie połączenie tego telefonu z systemem głośno mówiącym. Oczywiście radio, płyty CD znajdują się. Wszystko też tutaj możemy fajnie sterować tym systemem głośno mówiącym, jak w starym telefonie, wybierać sobie numery w prosty i czytelny sposób. Poniżej znajduje się panel do sterowania klimatyzacją. Klimatyzacja jest manualna, ustawiamy sobie temperaturę, którą nadajemy, siłę nadmuchu i kierunek, a tutaj mamy włącznik, wyłącznik klimatyzacji, ogrzewanie tylnej szyby i obieg wewnętrzny, żeby nieprzyjemne zapachy nie szły do środka samochodu. Poniżej znajduje się podgrzewane fotele i tutaj chcę zaznaczyć, że fotele naprawdę fajnie działają, bo o ile jeździłem z wieloma samochodami z podgrzewanymi fotelami, tak jak tutaj szybko się podgrzewają, to byłem w szoku. Nie przejechałem może 300-400 metrów i już fotel miałem cieplutki, gorący, więc nim silnik zdąży się zagrzać, nim zacznie ciepłe powietrze lecieć z nadmuchów, to już fotele mamy cieplutkie. Są oczywiście trzy tryby regulacji, lekko, mocniej i mocno grzeje. Tu prędzej pokazywałem, jest ten schoweczek, też taką gumą wyłożony. Skrzynia też z chromowaną obwódką taką na górze. To jest to miejsce na napój, też jest chromowana obwódka naokoło. No i prędzej to już pokazywałem, tu schoweczek, który jest klimatyzowany. Lusterko wsteczne jest autochromatyczne, samościemniające. Jeżeli ktoś pojedzie na długich światłach za nami, to ono się automatycznie ściemni. Tutaj mamy czujnik u góry lusterka, że nas nie będzie razić. W zasłonce przeciwsłonecznej u kierowcy też mamy lampkę, źródło światła i też jest lustereczko, które tutaj może osoba, na przykład kierowca, kobieta, sobie coś pomalować. Jest mikrofon u góry do systemu głośno mówiącego. No i oczywiście źródło światła dla kierowcy, pasażera z osobno i światło centralne.
Na drzwiach kierowcy znajdziemy regulację lusterek zewnętrznych, oczywiście regulacja jest elektryczna. Mamy też elektrycznie regulowane szyby przednie i centralny zamek sterowany z pilota. W A-klasach bardzo często zdarzało się, że te guziczki odpadały. W naszym egzemplarzu już w poliftingowym, z tego co wiem, było to poprawione. No i tutaj też te guziki się fajnie trzymią. Tu prędzej wspominałem właśnie o tej regulacji o tym czujniku zmierzchu, który prędzej już pokazywałem. Pod względem bezpieczeństwa mamy tutaj przednie poduszki powietrzne, czyli poduszkę powietrzną kierowcy, poduszkę powietrzną pasażera oraz boczne poduszki powietrzne zapewniające bezpieczeństwo. Fajną też sprawą jest podajnik pasów, który tutaj mamy, taki plastik, który podtrzymuje nam pas, żebyśmy nie musieli do tyłu sięgać. Z tyłu też znajdziemy takie tam dziurki, gdzie możemy wsunąć zapinkę z pasa, żeby też ona była pod ręką u góry fajnie dostępna. Sam kokpit wygląda ładnie, jest nowoczesny, mimo upływu już swoich lat, bo tak jak mówimy, jest to 2008 rok, czyli to już mamy samochód 15-letni, a te wnętrze wygląda naprawdę ładnie, nowocześnie i nie zestarzało się prawie w ogóle. No i tak jak prędzej wspomniałem, warto zwrócić uwagę, że to wszystko jest mięciutkie, przyjemne, ładnie, ładnie się ugina pod palcem, nie ma tu jakiegoś tam dodatnego plastiku, a sama konsola środkowa jest fajna i bardzo funkcjonalna. To, co prędzej też mówiłem, jest tutaj dużo tych schoweczków. Wygląda A-klasa pod maską. Otwieramy klapę. Oczywiście silnik nie jest zmyty, jest to auto używane, więc powinien być brudny, powinien być, tak jak widać, ukurzony, przybrudzony. Silnika nie powinno się myć. Wszystko powinno być widać u góry. Jeżeli chodzi o silnik, tak jak prędzej wspomniałem, 2-litrowe CDI. Silnik, który zapewnia odpowiednią dynamikę i spala nieduże ilości paliwa, ropy. Tak jak prędzej powiedziałem, w zależności od sposobu jazdy na poziomie około 6 litrów jesteśmy w stanie się zmieścić. Wszystkie płyny spryskiwaczy, wszystkie oleje chłodnicze są na górze, więc uzupełnienie płynu nie sprawi problemu. Do żarówek też tu jest dosyć fajny dostęp, więc żarówki można sobie samemu w domu wymienić, nie trzeba jechać do mechanika. Jeżeli chodzi o gdzieś tam remont podzespołu, to wiadomo, że ten otwór jest malutki, więc tutaj mechanik musi mieć gdzieś tam ciasne rączki, żeby powjeżdżać, ale już dzisiaj są mechanicy, którzy zajmują się serwisowaniem Mercedesów, głównie tych A-klas, i bez problemu te auta tutaj naprawiają. W naszym egzemplarzu też dużo rzeczy było porobionych, między innymi alternator, który tu jest założony nowy, dużo rzeczy, tak powiem, serwisowych zostało ostatnio powymienianych. Łańcuch jest na rozrządzie, znaczy rozrząd jest na łańcuchu, więc nie trzeba się bać o jego wymianę. Ważne ale, żeby pilnować poziom oleju, żeby ten łańcuch był odpowiednio smarowany. Tak to wygląda pod maską, jeżeli chodzi o A-klasę, no właśnie nasz egzemplarz. Tyle jeżeli chodzi o film. Zapraszam jeszcze na krótką jazdę próbną samochodem, pokażę Wam, jak samochód się prowadzi. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do oglądania kolejnych filmów na bieżąco. Będziemy dodawać też co jakiś czas nowe filmy z innymi samochodami.
Zapraszam na jazdę próbną. Na krótką jazdę próbną Mercedesem A-klasą. Pierwsza rzecz, którą zrobię, to włączę sobie podgrzewane fotele, bo dzisiaj jest chłodno, a tak jak prędzej wspomniałem, naprawdę fajnie grzeją. Nasz egzemplarz ma 205 tysięcy przebiegu, tak jak prędzej wspomniałem, jest wyposażony w silnik dieslowski. Tutaj też jeżeli chodzi o jazdę, mamy skrzynię, tak jak prędzej powiedziałem, manualną, pięciobiegową. Same biegi wchodzą delikatnie, nie trzeba dawać siły. Gałka chodzi precyzyjnie, nie ma też żadnych luzów, samochodu nie ściąga, jedzie prosto, mimo przebiegu, naprawdę trakcyjnie, fajnie się to prowadzi. Sam układ kierowniczy jest precyzyjny, auto też jest dosyć sztywne, nie jest to samochód luksusowy, taki miękki, tylko jest troszeczkę bardziej nastawiony na taką precyzję prowadzenia, jest troszeczkę sztywniejszy, w przeciwieństwie do większych modeli Mercedesa. Możemy wręcz nawet poczuć troszeczkę taki sportowy charakter tego zawieszenia, bo jest naprawdę sztywny. Pod względem nagłośnienia też mamy głośniki wysokotonowe tutaj w słupkach, więc jeżeli ktoś lubi muzyki posłuchać, to są głośniki średniotonowe, wysokotonowe. Naprawdę fajnie, fajnie to tutaj przyjemnie gra. Co jeszcze z rzeczy ważniejszych? Fotel, o, już mam ciepły, przejechałem teraz kawałeczek i już mnie grzeje, już mam fajnie, fajnie cieplutko. No i co najważniejsze, tak jak mówię, jadę autem miejskim, który jest mały, zwinny, wszędzie zmieści się w każdą lukę, na każdym parkingu jestem w stanie się nim zmieścić. A przy okazji mam samochód, który naprawdę daje troszkę luksusu, autochromatyczne lusterko, wielofunkcyjna kierownica, klimatyzacja, podgrzewane fotele, przeciwmgielne światła, elektryka szyb, elektryka lusterek, oczywiście centralne zamki, to wszystko tutaj występuje i możemy się cieszyć naprawdę dobrym wyposażeniem w aucie, które jest naprawdę malutkie, zwinne i miejskie. Co jeszcze ważne, widzę, że też jest tu plakieta Euro 4, więc auto kiedyś było tam sprowadzone za granicę, co jest istotne, bo spełnia normy emisji spalin, możemy tym autem spokojnie do niemieckich miast wjechać, co w starszych modelach Mercedesa już nie było takie oczywiste, to tym modelem normalnie możemy wszędzie podróżować. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji kanału, no i zachęcam do oglądania kolejnych filmów o kolejnych samochodach. Życzę miłego dnia i do widzenia.